Witam Was, moi kochani, w kolejnym już jakby odcinku, którym poświęcony jest początkującym kucharzom, gdzie prezentuję poszczególne składniki, które dodawane są jakby do posiłków. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować marchewkę, opowiedzieć, co to jest marchewka. Nie każdy może wie. Marchewka to jest właśnie to, co pokazuję tutaj, co nagrywam. I co? Przede wszystkim to może warto zwrócić uwagę, bo Wy też trochę widzicie, że ta marchewka jest trochę podłużna, ale że marchewka rośnie tak. Czyli tutaj jest ziemia, tutaj jest ziemia, tu idzie korzeń taki specjalny, a tutaj jeszcze wyrastają takie różne te z tej marchewki. I tak właśnie, no tutaj idzie korzeń taki specjalny, a tutaj właśnie z tej marchewki tak wyrastają takie różne pęczki, nie pęczki. No i co jeszcze, no tutaj akurat przed Wami to mam taką jakby marchewkę z supermarketu. Ona już była myta, tak zwana, to było mycie na szybko. Możemy zauważyć, że po prostu jest czysta, no to nie jest możliwe, że jeżeli taka marchewka gdzieś tam sobie rosła, to ona będzie po prostu taka czysta. To jest niemożliwe. Najczęściej właśnie jest tutaj uwalona cała w tej ziemi, nie ziemi. I po prostu najpierw musimy to umyć. Polecam Wam, najpierw myjemy taką marchewkę pod wodą, potem zdrapujemy to wszystko nożykiem. Najczęściej właśnie nie grubo zdrapujemy i część tego brudu może zostać, dlatego potem jeszcze radzę Wam kolejny raz umyć tą marchewkę i dopiero stosować po prostu do cięcia. No, co jeszcze ważne, że marchew. No, jeżeli mówimy o marchewce, to nie mogę tutaj zapomnieć o soku z marchwi. Radzę Wam właśnie robić z takich marchwi, które kupicie w sklepie, albo najlepiej to wiadomo, że taką marchew posadzić u siebie w ogródku. Sok z marchwi dobry jest właśnie na porost włosów na głowie i często stosowany właśnie przez mężczyzn przy dolegliwościach prostaty. Bardzo pomaga, często jest stosowany. Co dalej? No, marchew zawiera żelazo i dużo witaminy D. Przez witaminę D możemy się bardzo opalić na twarzy. Jesteśmy coraz ciemniejsi i ten tak zwany właśnie beta-karoten, o którym teraz mówię. No i generalnie zauważcie to, że wszyscy po prostu co piją sok z marchew albo jedzą marchew, to po prostu są jak murzyni opaleni tacy. No i tyle, no. Generalnie mówię, marchewka to marchewka, dosyć znane warzywo, ale chciałem je nakręcić, żeby właśnie ktoś wszedł w mój poradnik właśnie, który jest specjalnie jakby dla tych osób, które rozpoczynają dopiero przygodę z gotowaniem i właśnie czytają tam na przykład w przepisie, że na przykład 200 gram na przykład deko, 20 deko marchwi, to po prostu nie będą wiedzieli, co to jest marchew, może się zagubią, na przykład pomylą z bananem albo buraczkiem i po prostu mam nadzieję, że ten filmik Wam dokładnie wyjaśni właśnie i powie, że tak właśnie wygląda marchew i żebyście po prostu byli pewni. To tyle, mam nadzieję, że rozwiałem Wasze wątpliwości i nie pomylicie już marchwi z czym innym. Pozdrawiam Was serdecznie.